Siemanko, dzisiaj chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób regulować wysokość pływaka w takich gaźnikach. No to są poczwórne <laughs> gaźniki, ale jeszcze nie złożone są w kupę, bo nie mam takich o-ringów. Gdzieś tutaj to było. O, do tych takich złączek paliwowych mi brakuje o-ringów, dopiero zamówiłem, to na jutro będą, to dopiero to złożę, ale mniejsza z tym. W jaki sposób to ustawić? No to na początek szukamy sobie serwisówki do takiego motocykla. W moim przypadku jest to Kawasaki ZX7, nie ZX, tylko <laughs> ZR7, 2000 rocznik i tutaj jest 17 mm. I co to właściwie nam mówi? Mówi nam to tyle, że bierzemy sobie suwmiareczkę, nastawiamy sobie 17 mm, blokujemy tutaj tą śrubką i teraz musimy zrobić taki, może tak pokażę, o, taki właśnie zabieg, że bierzemy sobie gaźnik, bierzemy go sobie tak, jak mamy tutaj ten zawias jakby od tego pływaka, ten bolec, stawiamy sobie ten pływak i przekręcamy go leciutko, tak, żeby ten pływak nie było tak, bo on się nam wbije do końca, tylko żeby on się na takim zaworku iglicowym leciutko oparł. Czyli bierzemy go pod kątem jak będzie i lekko go przekręcamy. O, do takiego właśnie momentu. No i ja tutaj mogę pokazać, że tak bokiem trochę, że bierzemy sobie suwmiarkę i sobie właśnie tak lecimy po tym pływaku. O. Z tej strony będzie lepiej. Bierzemy sobie w to miejsce i lecimy sobie. O. Jak widać, troszeczkę nam to dotyka, ale jest w granicach normy, bo tam 2 mm w przód i w tył. No i jak sobie to w takim razie wyregulować, jakby było źle. Gdyby było, powiedzmy, za wysoko ten pływak, by on do góry był za bardzo, bierzemy sobie śrubokręcik taki płaski, malutki i tą blaszkę, co w tym miejscu mamy, o tutaj dokładnie, podginamy ją sobie leciuteńko do góry, tak dosłownie, żeby ją tylko poruszyć. Analogicznie, gdyby był pływak za nisko, to tą blaszkę doginamy. Musimy sobie wziąć pływaczek do góry i troszkę ją powciskać śrubokrętem. I powtarzamy manewr. Mierzymy, jak będzie za dużo bądź za mało. Znowu regulujemy. Nie za dużo, tylko za wysoko, za wysoko, za nisko. Regulujemy. A jak będzie już odpowiednio, no to możemy sobie zostawić. I tak dla każdego gaźnika. Jak one są połączone, to po prostu jako jedną całość <laughs> traktujemy. Skupiamy się oczywiście na konkretnym gaźniku, nie to tak, że wszystkie poruszymy, od razu wszystkie trzeba pomierzyć, nie, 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 oczywiście, że nie. Tylko skupiamy się po prostu na jednym gaźniku. Powiedzmy, na początku pierwszy sobie regulujemy, potem drugi, trzeci i czwarty. Także tak.